Co chce Ci powiedzieć osoba ukochana? Wróżba z kart Lenomor. Proszę oglądać sobie cały ten filmik, ponieważ jest to jedna wróżba. Kochani, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i piszcie mi e-maila, jeśli chcecie wróżbę indywidualną. Zapraszam serdecznie. Tutaj co osoba chce Ci powiedzieć, więc chcę napisać do Ciebie wiadomość. Dużo jest strat pomiędzy nami, frustracji, być może jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia, ale chcę otworzyć nową szansę dla nas. Chcę otworzyć nowe drzwi, nowy rozdział. Chcę otworzyć Twoje serce, które zablokowałaś. Pomimo tych strat, tych różnych pasożytów, które wkradły się w naszą relację. Chcę się spotkać, chcę Ci napisać. I nie wiem, w którą stronę teraz pójść, nie wiem, jak to wszystko teraz rozwinąć, w którą stronę mam po prostu podążać, co zrobić. Stoję na rozdrożu dróg i już chcę Ci wysłać wiadomość, chcę również z Tobą porozmawiać, wyjaśnić sprawy. Moja wiadomość do Ciebie jest już wysłana, konieczna, nadejdzie lada moment. Chcę również z Tobą rozmowy wyjaśniającej. Chcę wrócić, chcę mieć następną szansę, chcę wrócić, chcę, żeby wszystko rozwinęło się bardziej, bardziej stabilnie między nami, by wyleczyć wszystkie te jakieś konflikty, nieporozumienia, rany. Kocham Cię i jestem po prostu w Tobie zakochany. Mam do Ciebie już uczucia, które rozwinęły się i bardzo, bardzo tęsknię za Tobą. Chcę Ci powiedzieć o moich uczuciach, chcę z Tobą porozmawiać i chcę, byśmy byli w dwoistości, tak jak te piękne łabędzie są zawsze razem i kochają się całe życie, są sobie wierne i po prostu nie rozdzielają się nigdy. Także daj mi szansę i spodziewaj się niedługo ode mnie ważnych wiadomości i kontaktu. Do usłyszenia już wkrótce.